Siemanko, z tej strony Neressia. Wybaczcie, że w takiej formie, ale niestety nie mam warunków, nie mam możliwości, nie mam okazji. Sąsiedzi się remontują, jest straszny huk w całym bloku. E, oprócz tego mam mało czasu, mam bardzo dużo pracy na głowie. E, terminy gonią, gonią, gonią i nie chcą, nie chcą odpuścić. Dodatkowo, no powiedzmy, trochę się pokomplikowało z moim komputerem. Nie powiem, że się zepsuł, bo musiałabym nakłamać, ale dzieje się z nim coś dziwnego. Y, Żyje własnym życiem, a raczej, tak jak pisałam w newsletterze, umiera własną śmiercią. Także jutro będę z nim walczyć. Y, Razem z pewną zaufaną osobą postaramy się coś z tym zrobić. Mam nadzieję, że pomoże i już w przyszłym tygodniu będę musiała... Musiała! <laughs> Dzięki. Y, Już w przyszłym tygodniu będę mogła wrócić z filmikami normalnymi, w normalnej formie. Póki co jeszcze raz przepraszam, po prostu nie dam rady. Yy, mogę was pocieszyć tym, że na niedzielę crasha mam. Także w niedzielę na pewno dostaniecie, yy, dostaniecie coś specjalnego, coś ode mnie. Yy, oprócz tego, <laughs> co? We wtorek już wszystko powinno wrócić do normy. Powinnam wrócić yy, z nowymi odcinkami. Mam nadzieję, że czasu też mi starczy. Mam nadzieję, że gdzieś to się wszystko unormuje, rozejdzie. Póki co tak mi się nawarstwiło, powiedzmy dość niespodziewanie. Jeszcze trafił mi się jutro wyjazd, dość, dość dla mnie ważny. Mam nadzieję, że, że mi to wybaczycie. Także do usłyszenia następnym razem. Do zobaczenia może, bo mam dla was coś specjalnego. Dokonałam dzisiaj pewnego zakupu, który umożliwi mi bliższy kontakt i ciekawszą, ciekawszy w formie kontakt z wami. Nie wchodzi tu w grę oczywiście żadne kręcenie vlogów ani nic takiego. Na razie się z tym nie spieszę. Nie mam, nie mam ochoty, nie mam wizji. Co bym mogła mówić? Ja jestem od grania w gry, <laughs> ewentualnie od jeszcze jednej rzeczy. Zobaczycie, mam nadzieję już niedługo, muszę przetestować parę rzeczy i dopiero wszystko się wyjaśni. Także cóż, do zobaczenia, do usłyszenia i trzymajcie się ciepło. Pa, pa!